Warto podkreślić, że przecież ta propozycja i rozwiązanie 800+ idzie za dzieckiem. Wiemy, że te pieniądze trafiają do osób, które mieszkają w Polsce, dzieci są w Polsce, dzieci chodzą i uczą się w polskich szkołach. Jakakolwiek zmiana spowoduje tylko pogorszenie sytuacji pracowników, tych pracowników też z Ukrainy, którzy tutaj pracują, i ten odsetek tych osób jest bardzo, bardzo wysoki. W zasadzie każdy, kto przyjechał i znalazł schronienie w Polsce po wybuchu wojny, po ataku Rosji na Ukrainę, stara się znaleźć tutaj pracę. Wiele tych osób pracuje, próbuje się utrzymać i tak naprawdę zabieranie teraz tego świadczenia, które jest na utrzymanie dzieci, uważam, że jest nieuczciwe. Poza tym to jest naprawdę też łatwy krok do tego, żeby za chwilę ta strona liberalna, obecnie rządząca, zaczęła myśleć i próbowała wprowadzić podobne rozwiązanie, jeżeli chodzi o polskich obywateli. To chyba była propozycja Trzeciej Drogi o tym, że to świadczenie powinno być wypłacane tylko w tych rodzinach, gdzie rodzice pracują. To rozwiązanie jest po pierwsze bardzo niesprawiedliwe i tak naprawdę pogarsza sytuację pracowników, bo to oni będą zależni od tego, co zrobią pracodawcy. Pracodawca, ktoś, kto zatrudnia taką osobę, doskonale będzie wiedział, że trzyma w szachu tę osobę. Jeżeli straci pracę,
Czyli krótko mówiąc, jak matka straci pracę, to dziecko straci 800+.
Tak, i myślę, że to jest, że warto też o tym pamiętać, o co też toczy się po prostu ta gra.